Dzień dobry, dzień dobry. O. O kurwa. Lecimy grać. Wiecie w co? Wiecie w co. Wielkie w Division Rivals. Wchodzimy. Dobra, mogę. Pobierać. Ja grałem w Division Rivals. No, fajny składzik. Już też ma. Wiem, że bliżej niż w FIFA 19. 20, no ale wiecie. To gram. Fajna, fajna gra. A się otwieram paczkę, ja otwieram paczkę i trafiłem. No niestety. Tak to już bywa. Właśnie, wszystkie karty. Hernandez, ta Hernandez wersja wygląda. A jeszcze mówię o kartę Griezmanna. A nie a samym Ronaldo. Bo to weź, to tam bestia i kartą jest jak Virgil, panie statystyki, tylko ten drybling taki dupy nie urywa, no ale wiecie. Czyli czekaj, już mówię. Czyli wielkie Football Writers, czyli będzie trwało przez 5 dni. To działa, to wszystko w 5 dni to będzie trwało, no coś takiego, tak wygląda mój skład. Nie wiem, czy patrzcie, to tak to wygląda, tu mam Maguire'a wymiennego. W mojej grupie coś, ale no wiecie, on ma więcej, ja mam dużo Sane, właśnie, z 4000 dostajemy 4000. To no fajna karta, z czego strzelałem. Cross niewymienny, trafiłem go. Średnia, średnia, więc spoko. Będzie Fabinho, Fabinho, to Fabinho, Fabinho. Przecież będzie zamiast jednego spotkania. Tu Rüdiger, Virgil, tam reszta. Czy ławce.
Mogę dać. To zobaczymy, jak tam pójdzie. I lecimy. Przegrałem, więc spokojnie dwóch zwycięstw do następnej ligi. Zobaczymy. Czekaj. O, coś tu mnie ciekawi strasznie. Nie, nie tak. Nie, kurwa, wyjebało mi się. Czekaj, już wam pokażę, jak to idzie. No nie, nie ta formacja. Nie, sio, psik, ja takiej formacji nie będę grał. A właśnie, to dać tę kartę. Nie chcę biegać, bo zaraz będzie nie jest myślę, jak zapakuję się na ladera. Tak, podanie to masz 4, żeby piął. Nie tak jak wszyscy można do na w tele. Tam ci mówię ci tam. Nie. A nie, to jedno za to śpiewa. Styl gry to jest wartownik. No chyba tyle. Mam kupioną rudę, czekam na specjalne, które wejdą później. To jest sobie normalnie dojść do 8 dywizji, jak nie dalej, bo tak samo. Mianowicie no, wszystkie ma Fabinho rozegranych. U mnie tylko ma 23. On to grał dopóki grał na bota, bo tak kazali mu grać, jak kazali mu grać na bota, to tak to później urywa. Właśnie. Wytrzymałość. No nie dali mu sami. Jakie to cudowne, no aj chuj. Dobra, zobaczymy, to bardzo dobra karta. Lecimy testować. Teraz będzie FUT Champions, to ja jak się będzie udało, nie będę ci chodzić, to zacznijmy FUT Champions, nie? I mam nadzieję, że jakoś ładnie wyjdzie to FUT Champions, nie jak zawsze, ale no, wiecie, co chodzi. Marcel, mam nadzieję, że ten skład jakoś ładnie zagra, mam nadzieję, bo to pierwszy mecz po tygodniu, więc nie oczekuję jakiejś tam wielkiej wygranej 5-6-0. Taki ładny wygrany 2-0 to spoko by było. Mam 4 kreski stałe, 3 kreski to będzie spoko meczek. No i 2 kreski, 4, mam nadzieję, że jedna kreska jebane. Typie, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. To się... Powiem tyle, że beka, bo ja sobie robiłem tę kartę na Futbinie, nie wiem, ja to webie robiłem sobie tę kartę. Paczkę sobie, taka lol, bo nic trafiła, trochę tylko mówię lol. Biedna, bo zakupił mi w ogóle kogoś innego, przy Aleksandra. No ale że wiecie, że Aleksandra to nie mogą być, to nie ma Aleksandra, no taka, no logika, no taka prawda, co ja powiedzieć, no logika gry.
Lecimy, moim zdaniem, zobaczymy na przykład typa. Zobaczymy, jak to moi zdaniem. No skład do wygrania, ale ja mam właśnie takim, że ja mam największy problem wygrać. Niby to się wydaje takie, wiecie, tak o. Tak, no i wygrywam. Ja mam właśnie problem z tymi słabymi składami. Trzeba. Wiesz, albo to po prostu grać i grać, albo jest po prostu mi na przykład, wiecie, tylko
Witamy i zapraszamy. Dzisiejszy mecz komentować będą Dariusz Szpakowski
9 dywizji, tak średnio bym powiedział.
I Jacek Laskowski.
Jezu, jaka szybka ta gra jest.
Mamy nadzieję, że obejrzymy dziś pokaz piłkarskiej wirtuozerii.
Ej, pany, przecież jak ja grać nie umiem w to FIFA.
Dembele. Ach, tak niewiele
Nie idź pan dupę. Cio, to wyjdzie lepiej. Ja tam się muszę przyzwyczaić.
Roberto Firmino.
Pa i cyk do Sany, no i cyk do Charlesona.
Jest przejęcie i mają szansę.
Zresztą już mam niedokładne podanie, to jest wszystkim najgorsze. Marcelo goni tam.
Morata. No już blisko pole karne.
Marcelo! Spoko, może wolno, ale...
Petr Czech.
Takiej karty mi brakowało. P3, ty dał nie.
Kapitalna interwencja w porę.
Rüdiger, dawaj.
Morata. Jak to wpadnie, będą prowadzić.
<coughs> O, ale Walker na posterunku. Dlatego ta karta jest 12 bogiem. Ta karta ma wszystko.
Richarlison.
Tempo, ona ma wszystko.
Marcelo.
Tam nie ma, że czegoś brakuje. Tam jeżeli ja mam pecha w tym meczu.
Aguero i... Oddalają grę od strefy obronnej. To pierwszy mecz Toniego Kroosa w nowym zespole, a wszyscy wiemy, jak ważny jest debiut.
To prawda i nie chodzi tu o trenera czy kibiców, oni pewnie dadzą mu czas, ale zawodnikowi łatwiej będzie się zaaklimatyzować, jeżeli rozpocznie przygodę w klubie od dobrego występu.
Po transferze nie mieliśmy jeszcze okazji widzieć Marcelo w akcji, więc nie wiemy do końca, czego się spodziewać.
To twardy obrońca, który zawsze gra z dużym sercem i za...
Świetne, prostopadłe zagranie Toniego Kroosa.
Aguero.
Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Wtedy.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa.
Właśnie to chodzi, Aguero. Nie wiem, to a nie ma kick-offa.
Tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
Jezu, ale bym wyjebał.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest 1-0. Świetne, prostopadłe zagranie Toniego Kroosa.
Spalony.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony.
Wiedziałem, że spalony. <laughs> Czegoś tam się... Jak to wygląda Walker, naprawdę.
Przechwycili przeciwnicy.
Ale mi się tak wydaje, to jest możliwe, że mi się tak wydaje, to jest bardzo możliwe.
Kun Aguero zagrał na dobieg.
Mam tyle, teraz jestem jakoś do urywa.
Banega.
No Van Dijk, ty nie ogarze jeden.
To będzie rzut wolny.
Ciekawe, zrobiłem sobie Rudigera, podobno to jest kot.
Walker.
Ale kot się obrońca jeszcze dobry obrońca, kot.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Dobry obrońca. Van Dijkiem, no to panie.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
No dobrze, no.
Ever Banega.
Pano i jest.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Dla mnie to spoko. Dla mnie i to ja na razie mogę chwalić. Teraz przecież tego Marcela też mogę chwalić.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Krosa tym bardziej. Kroos bardzo ma piękne podania.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu.
Jakoś się to wspominam, bo jakoś to w ogóle...
Kroos.
Znaczy, ja nie wiem chwalić, bo jak jakoś chwalę, to jest pierdolę.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
No to mnie tutaj nie krycie, no to się zda.
Morat, świetny przegląd pola.
O jest.
Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
A gdzie spalony był? Aha, no to FIFA, no to wiesz, czego nie ogarniesz.
Rüdiger, Roberto Firmino, Sané, Sergio Aguero.
Cyk do Aguero.
Kun Aguero zagrał na dobieg. Walker, dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję.
Kroos, kurwa, gdzie to jest?
Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie.
Marcelo teraz go nie jak zjebać, teraz go nie to. Kurwa, ale Marcelo jest.
Dembele. Wrzucił piłkę na dalszy słupek.
No obrona jest tam, gdzie powinna być, panie. Z czym do ludzi.
Roberto Firmino. Sané. Udało mu się minąć obrońców. Sané!
A mogę podawać, kuźwa, zjebałem.
Kapitalnie to obronił, choć wydawało się, że musi być bramka.
Znakomita interwencja bramkarza z takiej odległości, taki strzał i nie ma gola. Jak on to zrobił?
A Van Dijk w ogóle nie ogarnia, co się dzieje.
Roberto Firmino. Firmino dokładnie na dobieg. Niestety nie ma gola.
Kurwa.
Piłka odbita od słupka, wraca na murawę.
Nie, jak Aguero tyle słupki, to już wiem, że to będzie do dupy mecz, bo jak Aguero wali słupki, to jeszcze tutaj się...
Szkoda utraconej szansy. Gdyby piłka weszła do bramki zamiast się od niej odbić, mieliby już bezpieczną przewagę.
Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na... To może być wyrównująca bramka.
Ty pięknie zrobił.
Będzie rzut rożny.
Kibice od razu głośniejsi, w końcu jakaś szansa na wyrównanie.
Nie, to Marcelo. Piłę to dokładnie wybił. Nie wiem to narzekać, ale brakuje mi tego.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ale znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie.
Ale właśnie brakuje mi tego mojego Mane.
Ever Banega. Banega! Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany.
Ja mam pierwsze nogi, to jest to, ja to dużo wiem.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Że to może rzeczy nie ma tam, to nie może jakoś za bardzo mu schodzić na jakąś tam nogę, więc taki jakiś tam plus jest jak...
Sané. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Dobra obrona!
Pa... Karny?
Tak jest, rzut karny.
Tu wytrzymał. <clears throat> Nie, jeszcze czarni są. Przykros.
No jeśli ty strzelisz.
I mamy bramkę!
Jaką masz cieszynkę? A no.
No, 2-0. Ofensywna gra popłaca. Gonçalo Guedes.
Pięknie to oni.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Sané.
Potrzebowałem jakiś tam, nie wiem, żeby z 5 minut, żeby ogarnąć, jak w ogóle gra, bo ja to w ogóle nie ogarniałem.
Van Dijk. Marcelo. Toni Kroos.
Czy nienawidzę też?
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Jak ja tam grał codziennie, to wiecie, to żebym w ogóle inaczej grał.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Aguero. Podanie na wolne pole, ale zareagowali.
Kurwa. Aguero, co na coś zrobiło? Czy to może to nie jest takie SPA, SPO, ale dużo mi się nie gra, bo dużo siedzi, bo trzeba dużo tempa, on sam, wiecie, szybko się rozpędzi, szybko to jest, tak powinien być.
No, mogą teraz skarcić rywali. No i kolejne jego dobre podanie.
To właśnie, to jest właśnie, to jest dobre w tym Sané.
Aguero. Richarlison. Sergio Aguero. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz musi mieć się na baczności.
Zrobię tak ciu.
Richarlison. Sané, a teraz Kroos.
A nie.
Daleko wybijają.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Wiecie, ja dam kartę, to trzeba brać.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Złe podanie i strata w środku pola.
Rüdiger, pięknie.
Sędzia...
Pochujem że to podał. Tak sobie sam sobie ale to nie byłeś tam mocne strzały. Co tam?
Number 6, Leroy Sané.
Właśnie arbiter rozpoczął drugą połowę spotkania.
Being placed on number 12, Quincy Promes.
Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Walker. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym opozycję.
To było do dupy ci.
Dobre zagranie, ponownie celne podanie. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ryzykowna, ale udana interwencja.
O Jezu.
Morata. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Roberto Firmino. Marcelo. Aguero. Strata i przy piłce rywale. Dembele schodzi teraz do środka. Tomo Saul!
Co się stało?
Czy będzie trafienie kontaktowe? Ależ obrona, brawo! Co za instynkt!
Wydawało się, że nie będzie tu żadnych szans i czasu na obronę, ale jednak bramkarze mają te swoje sztuczki, widzą więcej.
Walker. Piłka idealnie za plecy obrońców.
Aj. Nie miał prawa wejść.
Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie.
Czemu on gra na wasem dlatego, że bo jest wysoko overall.
Toni Kroos.
Ale nie wiem, czemu on gra...
I teraz Aguero.
No tyle, no bramkarze.
Ma dobrą okazję do strzału.
O Jezu, a żeś to jebnął.
Znakomita reakcja, świetnie obroniony strzał.
A czasu nie było wiele, bo strzał kąśliwy i z bliska. Brawo!
Tak, kąśliwie jak to w niego leciało.
Naprawdę należą się pochwały za tę interwencję.
Thomas. Banega. Morata.
No wiecie, chodzi.
Zawodnik nie może podnieść się. Widać jego siłę charakteru. Mimo dokuczliwego urazu wypracował sobie dobrą sytuację strzelecką.
Ale co z tego, skoro ją zmarnował? Rozlicza się go nie z ambicji, tylko z wykorzystanych sytuacji.
O Jezu. Pięknie. Nadal brakuje mojego mo.
Dobrze przeczytał podanie.
Co brakuje?
Firmino dokładnie na dobieg. Piłka zagrana na bliższy słupek.
Przecież kurwa, tak odegrać nie potrafię.
Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie.
Ja, co tam, to znaczy 0 mogę zamknąć mecz. Czy tak samo jest?
Aj, teraz strata. Richarlison.
Aha, tu faul?
Stracili, ale odzyskali piłkę.
Nie. Gdzie tu faul?
Gonzalo Guedes.
O, dajka to typie. Z czym do ludzi?
Kroos.
No, kurwa mać.
Saul. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Kurde, jeśli miałeś podać tam. To jest.
Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut.
Promes. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem.
O jest, promes.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Thomas. Gonçalo Guedes. No, ma jakiś problem. Nie wiem, czy zaraz nie będziemy mieli zmiany. Niestety, stracił piłkę. Walker. Sergio Aguero.
O jest. Nie, to tak nie, tak ładnie przeciwnika, ale tak nie wyszło.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Toni Kroos. Świetne, prostopadłe zagranie Toniego Kroosa. Ma trochę wolnego miejsca do...
Karny. Ty, Jezunie. Spoko. Dziękuję. A jak to wygląda? Brakuje mi mojego Mohameda. Ale no. No, na mnie stać. O, wróć do mnie. Mam wrócić do mnie w czwartek. O, przecież przyciąga, spoko. Ja rozumiem, to spoko. Chyba to jest dokładnie wygląda. Cyk, gram. Mecz o 9, o 8 dywizję. Szukanie przeciwnika. A nie, spierdalam mieć opinię. Dobra, mogę zagrać, to zagram. Zagram, chcę zagrać tutaj. Lecimy. Obama to nie jest jakiś potężny skład. To jest skład taki optymalny. Lukaku, Obama. Kosa gola. Mamy Fiwia, mamy.
Serdecznie witamy, a dzisiejsze spotkanie...
Będą dla Państwa Jacek Laskowski.
I Dariusz Szpakowski.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu.
Piękne podanie Charlison. Pa jeszcze jak ładnie.
Mamy tu system 4. Richarlison!
Nie no, wypierdalaj się z tym.